Z tej strony ja, Patryk, i chciałem wam pokazać poradnik do Lola do postaci Yasuo. Szósty poziom mastery tym Yasuo, nawet nim dobrze gra, więc chciałbym pokazać, jak ja się na niego składam, jakie przedmioty mu się buduje, na jakie przedmioty. Więc tak, tutaj jest ten build Yasuo. I teraz tak, na start tarcza Dorana, ostrze Dorana lub sztylet, ja tam biorę sztylety i trzy potki i warda. I teraz tak, pierwszy item to kosa Statika, drugi ostrze nieskończoności, trzeci buty Berserkera, Omen Randuina, Krwiopijec, Pasza Malthusa, a jeżeli macie Malphite'a w przeciwnej drużynie, to polecałbym wam rtęciowy bułat. No i tyle. Więc teraz tak, runy. Runy mam takie. Tu jest full damage, tutaj to pod atak. Tutaj jest pod full pancerz. To jest pod full odporność na magię. A specjalizację, chwilę. O. Tyle prędkości do ataku. Dodaje dodatkowe 3 obrażenia i otrzymuje dodatkowe 1,5% obrażeń. Kradzież życia i wampiry z zaklęć 2%. Dodaje o 1% więcej obrażeń z każdego unikalnego wrogiego bohatera, którego zabijesz. 7% przebicia pancerza. I to żądza krwi watażka. A tutaj 2 punkty zdrowia co 5 sekund. Otrzymujesz o 2 punkty obrażeń mniej w wyniku nowych ataków bohaterów i neutralnych potworów. Kradzież życia, regeneracja i kradzież życia oraz użycie na tobie tarcz i uleczenia są mocniejsze o 8%. I skracanie czasu odnawiania przywołacza o 15%. To są moje specjalizacje, których ja używam. Jeszcze mogę wam się pochwalić. Wejdę w bohaterów. Bohaterowie. Zejdziemy na dół. Tutaj macie raczej ja mam skórkę, projekt.
No i tak, maksujecie pierwsze Q, drugie E, nie, że po kolei rozdajecie skille Q, W, E, a maksujecie pierwsze E, drugie Q, potem W. I ulti kiedyś okazja, że tam dajecie punkt i tyle. Więc pokazałem wszystko. Jak się komentowało, to raczej jak się spodobało, to fajnie. Jak chcecie komentować, to komentujcie. No i pa.